O.
Co będzie?
To już jest ładny okoń. Jest garmus.
Ale mówię bardzo daleko. Ten to ma rękę do tych ryb, nie?
Siedzi. Ten odcinek będzie bardzo chaotyczny. Zacząłem go z innymi osobami niż skończyłem, więc muszę powiedzieć parę ważnych kwestii. Ostatnio wybrałem się na feedera i złowiłem okonia, który był w trakcie tarła. Świadczy o tym to, że cały ociekał mleczem, dosłownie, i to na mnie. Dostałem jednak później informację, że na jednym z naszych łowisk okonie nie mają tarła, dopiero się do niego przygotowują, bo jest tam zimniejsza woda, a więc wybraliśmy się tam. I właśnie ten odcinek będzie takim też testem nowej kamery. Dajcie znać jak z dźwiękiem, jak z jakością obrazu, jest to dla mnie ważne. No i przejdźmy do odcinka. Miłego oglądania. Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wspólnie z ekipą będziemy łowić okonie. Tak więc spod filarów ja będę się starał łowić, inni normalniej, bo są normalniejsi. No, działa. Kurde, miały być okonie. No, ale jest jeszcze. Rozkręcony miałem hamulec. Ale chodzą tutaj i pod tym pomostem. Okonek. W końcu jakaś legalna ryba, kurde. Taki pasiaczek. Chwila na rozprostowanie kości.
Złowiliście już coś?
Yo, man.
Jak? Cześć Piotr! Cześć Piotrunia!
Siedzi. Patrzcie, jak go czyszczę. No jak go robię na oleju chyba, nie?
Oleju.
Żeby go ładnie wypuścić do kamery.
No
Ale nic. O.
Co będzie?
Oj, to chyba może nie być.
Nie.
Aj, aj, aj. Ale troszkę większy niż te normalne rozmiary. Nagrywa się w ogóle? Jak na mikroflexa to spoko.
To fajnie chodzi, no.
No.
Ten dłuższy.
Taki 50.
No, większy, większy.
Jakie w ogóle są wariaty, co?
No. Chodź tu, mały. I tak cię wypuszczę. A nie, taki 50.
No.
Ale w wodzie się wydawał większy. Kurde, to ja zgarzę dzisiaj biorą na spinning, ale dziwna sprawa. Dziwna sprawa. Bardzo dziwna. Zgarzę na spinning, kurde. Siedzi. Oj, to jest ładny okoń. To już jest ładny okoń. To już jest dzisiaj największy okoń. Wracaj do siebie. Fajnie powalczył już. Fajny garbusek. Na nowej kamerze się zarejestrował. Swoją drogą dajcie znać, jak wam się podoba jakość tej kamery, jak jest z dźwiękiem, jak jest z obrazem, czy jest progres od poprzedniczki Xiaomi sportowej kamery. Ta sportowa kamera to GoPro Hero 7 Black. Tak więc dajcie znać. Fajnego okonia się złowiło! Dzisiaj to w ogóle taki trochę tour okoniowy, bo zwiedzamy różne łowiska. Tym razem jesteśmy na łowisku w innym okręgu, gdzie również nie trzeba stosować przynęt do 5 cm, można trochę większe. Będziemy kombinować, założę dropshota, bo okonie tutaj się lubią kręcić na środku zbiornika. Zobaczymy. Jak nie ja, to na pewno koledzy złapią dzisiaj okonia. Zobaczymy tylko, jakie duże będą i czy będą skore do... Serio? No i okonik Patrykowi się trafił.
I wypuszczamy.
Na co?
Na Westinka Shattiza. 5 centów. Wracaj do siebie.
Poszedł pięknie.
W pierwszym rzucie.
W pierwszym rzucie, także dobrze się zapowiada.
No. Jest następny. O, będzie lepszy. A, chyba ciup.
Ciupak.
No.
Sandacz chyba, a nie, szczupak. No cóż.
Ej, myślałem, że większy.
Ciupaczek. Ale patrz, jaki on jest jasny, ty.
No.
Taka pijawa wiosenna. No cóż, no. Trzeba trochę tych szczupaków przerzucić.
Ale są szalone.
Niż tych. Zanim się to okonie O.
Siedzi.
Ale okonek, no.
Okoń.
Proszę bardzo. Jak gwiazdorzy. Jest garbus.
Ale mówię bardzo daleko.
Na pełne wyrzucie ci wziął prawie.
Na ciemnego, no. Ale żrą pięknie, kurna. Zassał przynętę. Malutki. Ładne kolorki mają, nie?
No, fajny, fajny. Nie wiem, w którą stronę płynąć.
Jak to jest okoń.
Ciupoczek. Chlapak.
Ojojoj, odetnie mi.
Chyba nie odetnie, bo tak płytko zapięty dosyć. <laughs> Jak szmatę.
Niech to będzie okoń.
112 centymetrów? <laughs> Fajnie ci bije. Ale kurde.
Sandacz.
Sandacz?
No. Ten to ma rękę do tych ryb, nie?
Mhm.
Nie wiem, jak on to robi.
Ale jaki gwiazdor, nie? No, wymiar.
No to.
Już drugi. Ale on to robi, no. Dobra, szybka, szybka sesja i wracamy do wody.
O kurde, już karta pamięci pełna. To już ci nie zrobię.
Jak to karta pełna w aparacie?
Mhm. Mam 3076 zdjęć.
Po co one tam są?
<laughs> Trzeba pousuwać zaraz. No to chyba usuniemy z tym sandaczem, bo to się nie nadaje do niczego. <laughs> Pa. Takie ci zrobiłem.
Nie widzę nic. No.
I takie.
Pyszne.
Fajnie słonko na nie trafiłeś w tym cieniu, wiesz?
Ale wygiął się jakoś nienaturalnie ten sandacz.
Trudno. Ładne. Nie to co tutaj.
Nie mówiłem jeszcze tam na tym South Lake.
Elegancko tam jest.
No słyszałem, że są. O. Powiedz, że okoń.
Patrz.
O,
Aj, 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 aj.
mógł być, bo pięknie tam widziałem, że no.
Widziałeś? Pół, pół, pół.
Stanął w miejscu przez chwilę.
Tak. A po.
Zobacz, ściągnęło nawet.
Ty, no dziwne. To weź no się skup.
Może tu siedzą, nie wiem co.
Siedź. O, ho, ho.
Co to jest?
Szczupak.
No,
Trout area. Ale wciąłem teraz w tempo idealnie. Szczupaczku. Dzięki, że pokazałeś, że mam refleks. A nie. Ale dobra.
to ja ci powiedziałem, żebyś się
Ugryzł mnie! A.
To gdzie tam w maluchu?
No. <laughs> Dobra, szczupaku. Teraz słuchaj mnie uważnie, bo przez cały rok zamiast okoni łowimy szczupaki. Wypuszczę cię, ale masz zawołać okonie. No.
Ciekawe, czy się posłuchał.
No oczywiście, pogoni zaraz towarzystwo i będą brały. A widzowie jak zostawią łapkę w górę, to jeszcze go dodatkowo zmotywują. To jest pomysł, co nie? Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi, jak tam wam się podobała jakość nowej kamery. My się zawijamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Sayonara.